Benia dzisiaj nie ma, wykolegowałam go, wywalił się, już więcej nie przyjdzie, nie nagra więcej na kanał, także musicie się męczyć ze mną. Co ty tu robisz?
Ta, to prawda. Dzisiaj... Yy,
Była gleba. A ja zamiast Benia ratowałam kamerę.
ale to... Ale słuchaj...
YouTubery jedne, podłogi nie ma komu umyć, tylko nagrywają te filmy i nagrywają.
Ale pani sprząta, to niech pani sprząta już.
Cicho, nie mądruj się.
Dobra.
No.
Mamy dzisiaj nowość, która wleciała kilkanaście minut temu.
Babiarz. Jak widać, jak widać rysuneczek tutaj bardziej do kamery pokażę, jest bardzo adekwatny do nazwy.
Skąd oni te nazwy biorą?
E, Beniu, no co powiesz o tej wyrzutni?
Tak. Słuchajcie, myślałem, że to jest setka. I powaga. Myślałem, że to jest setka, a ona ma siedemdziesiąt osiem strzałów, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć i dwa gramy, prawie pół kilo, dwadzieścia milimetrów i cena sto pięćdziesiąt cztery złote, a kategoria F dwa.
No mówiłam, że prawie pół kilo y, neku. F dwa.
A
Ale jak na F dwa, to no, jesteśmy w szoku, naprawdę, jesteśmy w szoku, bo wali dobrze.
słuchajcie, a skąd ty to wiesz,
O, ta jaka specjalistka się zrobiła.
że wali dobrze? Filmów się naoglądała od Chińczyków i mówi, że wali dobrze. Dobra, nieważne, ale żeby nie było, Benio nigdy nie nagrywał tej wielkiej krowy. Podaj.
Ja nie wiem, czy ja ją dźwignę.
Nigdy jej nie nagrywałem. Nagrywałem mamuta, nie nagrywałem kolosa.
A my kolosa na zlocie czasem nie mieliśmy? Czy tylko mamuta?
Nie wiem. Mamut, mamut był, bo pamiętam jak miałem pełne portki, jak saluty waliły.
No mamut był.
Kolos, każdy zna, pięćdziesiątka. I tak, kategoria F trzy, N E C tysiąc gram, dwadzieścia pięć strzałów.
trzydzieści cztery sekundy.
Tak. I co? No już mówiłem.
Kategoria F trzy.
A cena czterysta dziewięć złotych i dwadzieścia groszy. Więc żeby nie było smutno, o tej, ta pani dalej sprząta.
Rozczytałeś się.
Zimno, jest Karolina.
Streszczaj się, bo miasz normalnie latarka się telepie.
Ale dzisiaj dostaliśmy nowość i prawdopodobnie jeszcze nikt tego nie ma. O, babiarz.
Babiarz.
Zobaczymy, co to za kosteczka. Ja się oddalam i lecimy z koksem. Dawaj, babiarza! Jedziemy, zobaczymy nowość. Dopiero co świeżynka. Wow!
No dobra. To no, no dobra, dawaj kolosa teraz. Kolos. Tak jak mówiłem, nie nagrywałem. Teraz nagram pierwszy raz. Zobaczymy. Ho, ho, ho. Wow! Ale moje walnięcie! Ło, człowieku! Do ziemi spadają te efekty! Ja pierdziel! O, człowieku! Ho, ho! W kamerze się nie mieszczą! Wow! Ho, ho. Ale ma wal... Ho, ho, ho. Zobaczcie, to do ziemi spada. No, powiem wam. Ho, ho, to do ziemi spada. O, człowieku, idziemy na podsumowanie, tylko powoli, bo będzie już dzisiaj leżał. <laughs> O, powiem ci, jak dla mnie, kolos sztos.
Kolos wymiata te efekty do samej ziemi.
Oczywiście, tak, sztos.
Ale jakie duże te efekty. Chociaż powiem ci, że...
Zaświeć latarką. <laughs> Nie mamy latarki, musimy się posiłować latarką z tego, z telefonu. Słuchajcie, no kolosa pierwszy raz odpalałem, bo nie odpalałem jeszcze. Mamuta odpalałem, kolosa, nie?
No i teraz mam, powiem ci, będzie zagwozdkę, bo chciałam mamuta wziąć na Sylwestra. I powiem ci, że I don't know.
Mamut ma saluty bardzo dobre, jak, jak wiesz, jak, jak uważasz, że bez salutów, no to kolosa wiesz, na efekty, nie? Tak jest moje zdanie. A ta mała babiarz, jak poszły kątowe,
Mała, mały, ale wariat, no.
no jak poszły kątowe, to naprawdę, no, no.
<laughs> I szybka jest. Jest szybka. Jest naprawdę szybka. Sztos, naprawdę sztos.
I tylko się dziwię, że ona ma osiemdziesiąt cztery chyba strzały tylko, nie setka.
Nie, ona, ona ma siedemdziesiąt osiem strzałów, ale prawie pół kiloneku.
No, siedemdziesiąt osiem. No. Także ja wam tu zawsze tłumaczę i powtarzam. Ocenicie sami, którą sobie wybierzecie.
Tak.
Nam się podobały. O, sądzę, że wam chyba też się spodobało. Także zapraszamy, jakbyście przejazdem byli do Funke. Funke dostaniecie i na Pyro Family na Facebooku.
I na Pyro Family!
I my uciekamy, bo jest bardzo zimno. Do następnego, cześć.